Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt i zapraszam na przesłanie na miesiąc listopad i grudzień tego roku. Czyli jakie karty mają dla Was ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co bliźnięta szczególnie powinnyście zwrócić swoją uwagę. Bliźnięta, listopad i grudzień. No, drogie bliźnięta, tutaj będzie się działo, będzie ciekawie, nudy nie będzie na pewno. Co ja tutaj w kartach widzę? Propozycję matrymonialną, rozpoczęcie, wzięcie, powiedziałam tutaj tak, biorąc pod uwagę te dwie karty, wzięcie sobie na głowę jakichś nowych obowiązków intelektualnych, czyli kurs, szkolenie, może chodzicie do pracy i jeszcze jakiś kurs będziecie robić, czy szkolić się w jakimś temacie, no i zero czasu dla siebie. Ja bym to tak widziała, czyli wyzwanie intelektualne, któremu podołacie, owszem, ale momentami może być ciężko, tak. Tak bym to widziała. Karty pokazują też jakiś prezent, danie czegoś bez, to jest za darmo, no bo prezent to prezent, tak? Czyli tutaj się nie oczekuje rewanżu. Ja bym powiedziała prezent, który będzie zaskoczeniem. Prezent ja rozumiem pod pojęciem, może być to coś materialnego, ale może to być też jakaś informacja, którą usłyszycie, jakaś znajomość nowa, która Wam wyjdzie na korzyść. Ktoś Was z kimś zapozna i później na przykład w interesach będziecie mogli to wykorzystać. Czyli tego rodzaju kwestie się pokazują. Jeśli chodzi tutaj o kwestie, ja bym powiedziała może i pracy, i też uczuć, ale no bo w uczuciach to jest, może się zdarzyć tak, tu na początku ktoś nowy się pokazuje, tak jak wspomniałam, ale tu jeszcze jest pokazana kwestia taka walka z konkurencją, czyli może ta nowa osoba być jakoś nie tyle, że rozchwytywana, nie tyle, że tam spotykać się z wieloma osobami, wy nie wiecie, co o tym myśleć, mieć jakiś tam przyjaciół, przyjaciółki, możecie być o nie zazdrośni, ale ja bym to widziała, że tak trochę nie do końca wiecie, co z tego będzie, tak? Czyli brak jakichś takich, na początku fajnie, ale potem brak takich konkretnych sygnałów się pokazuje. Czyli może to być jakaś osoba rozrywkowa, mająca dużo, dużo znajomych, taka, która nie lubi zobowiązań, lubi gdzieś tam imprezować. To Wam może też nie pasować, bo nie będziecie mieli od niej takich oczywistych sygnałów, że ja chcę być z Tobą, na Tobie nie zależy. No i tu karta pokazuje takie odejście, tak, że Wy zrezygnujecie z tego uczucia. Jeszcze tutaj dla osób, które są w relacjach, nie szukają nikogo, to oczywiście też ta walka z konkurencją może dotyczyć stricte pracy, czyli ja bym powiedziała, no co trochę do Was tutaj mi nie pasuje, bo Wy jesteście raczej takimi osobami bardzo otwartymi, bardzo, gdzie dużo się dzieje, lubicie, jeżeli dużo się dzieje, nie ma dla Was jakichś spraw tutaj niemożliwych i ta walka z konkurencją byłaby dla Was jakimś wyzwaniem, czyli nie ma tutaj poddawania się, ale może po czasie stwierdzicie, że gra nie jest warta świeczki, tak? Ja bym też powiedziała, dociągnę jeszcze jedną kartę, że może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jeszcze jakaś lepsza tutaj, o, oczywiście, że tak, lepsza oferta się pojawi. Czyli jeżeli walczycie z konkurencją, może ubiegacie się o pracę i tam 10 etapów rekrutacji, 100 kandydatów i tak dalej, zależy Wam bardzo, staracie się, ale potem nagle mówicie pas. No i przychodzi ktoś coś lepszego, tak? Czyli nie ma jakichś strat w tym miesiącu, jeśli chodzi o Was. Zarówno jeżeli chodzi o uczucia, bo to też karty mówią, tak jak wspomniałam, tak, że odchodzicie, bo osoba, z którą chcielibyście być, tą osobą jest, może być zainteresowane wiele innych osób i wtedy jesteście zdezorientowani, nie wiecie, co o tym myśleć. To tu karty pokazują kogoś lepszego, kto się Wam trafi, czyli zarówno i miłość, jeżeli szukacie, drogie bliźnięta, miłości, pojawi się spokojnie, pojawi się. I jeżeli szukacie kariery, może nie tyle nawet zmiany pracy, co jakiegoś jakiejś oferty, może jakiegoś nowego kontraktu. Też on się pojawi, jeżeli to, co Wam gdzieś tam nie tyle nie pasuje, ale już będziecie mieli dosyć w pewnym momencie i zostawicie to, nadejdzie coś nowego, coś lepszego. Fajna karta tego właśnie prezentu, który może być dobrą informacją, która Was bardzo ucieszy. Dobrze czytać w kartach, że ktoś ma ochotę tutaj, tak jak Wy, na uczenie się czegoś nowego, chociaż obowiązków możecie mieć w swoim życiu bardzo wiele, to chcecie się rozwijać. Bardzo dobra końcówka roku. Pozdrawiam Was, bliźnięta, bardzo serdecznie.